Cześć, z tej strony Rafał Schreinert, agencja marketingowa Unique S E O i dzisiaj bardzo ciekawy temat, jakim jest wyszukiwanie słów kluczowych na YouTube, czyli jak możesz sprawić, że Twoje filmy będą częściej wyświetlane. Bo widzisz, jeśli działasz w branży, która nie zapewnia wiralowych zasięgów, a chcesz budować swój kanał, to musisz postawić na optymalizację filmu i na pozycjonowanie wideo. A jednym właśnie z najważniejszych kroków, jeśli chodzi o S E O na YouTube, jest analiza i dobór słów kluczowych, bo YouTube cały czas jest drugą największą wyszukiwarką zaraz po Google. A jeśli interesują Ciebie zaawansowane kursy z marketingu internetowego, to zapraszam na naszą platformę, link w opisie tego filmu na YouTube. Natomiast jeśli chcesz, żebyśmy prowadzili Twoje konta bądź zajęli się ogólnie mówiąc marketingiem, to wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy, bo jest sporo do przekazania. Dzisiaj pokażę Tobie i darmowe, i płatne narzędzia, które pomagają znajdować frazy na YouTube. Oto one: Google Trends, Keywords Everywhere, vidIQ i TubeBuddy, Keyword Tool kropka i o, auto uzupełnianie, czyli YouTube Auto Suggest, szukanie według popularności i Ahrefs. Zacznijmy od Google Trends, bo jest to bardzo dobre narzędzie, które pozwala nam analizować popularność wyszukiwanych fraz, nie tylko w wyszukiwarce Google, jak większość osób myśli, ale także na YouTubie. Dla przykładu wpiszmy na przykład drop shipping. I co musisz zrobić? To po pierwsze wybierasz kraj, który Ciebie interesuje. Jeśli robisz filmy na Polskę, to oczywiście zostawiasz tutaj Polska. Oczywiście czas w ujęciu dni czy godzinowym zwiększamy. Ja sugeruję zawsze około dwunastu miesięcy, plus dodatkowo przejrzenie trendów długoterminowych, czyli na przykład pięć lat. Zobaczmy, jak to wygląda i widzimy, że mocno zyskuje ten trend na popularności, czyli dropshipping robi się w Polsce coraz bardziej popularny, a to znaczy, że są tam kładzione duże pieniądze, ludzie się interesują, więc jako przyszłościowa nisza jak najbardziej opłaca się w nią wchodzić. Wróćmy na okres dwunastu miesięcy i pamiętaj, zmieńmy wyszukiwarkę z Google na wyszukiwarkę w YouTube. Mało osób w ogóle o tym wie, mało osób to robi, ale zobacz, w przeciągu ostatnich dwunastu miesięcy jak popularne stało się właśnie to nasze wyszukiwane hasło. Dodatkowo możesz oczywiście sprawdzić, jak to wygląda, jeśli chodzi o rozkład województw i coś, co jest super, bo tutaj w sekcji podobne tematy i podobne zapytania masz już gotowe tematy na kolejne swoje filmy, jeśli chcesz tworzyć na przykład wideo na temat dropshippingu. Zobacz, co jest popularne. Shopify, ogólnie mówiąc marketing, AliExpress, Dropshipping na Allegro. Podatki to jest rzeczywiście ostatnio ciekawa fraza, która no, ma duże odbicie w mediach, ponieważ Urząd Skarbowy twierdzi, że dropshiperzy, którzy nie posiadają towaru, według nich są rozliczani, powinni być rozliczeni tak samo jak zwykłe sklepy e-commerce, które ten towar fizycznie posiadają, a nie tylko tak jak pośrednicy. No ale zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie, jeśli chodzi o polskie prawo. Także pamiętaj, aby tutaj wybrać odpowiedni okres i zmienić na wyszukiwarkę YouTube, bo defaultowo będzie wyszukiwarka Google. Kolejne narzędzie to moje bardzo lubiane Keywords Everywhere i wpiszmy tą frazę w Google. Zobaczmy, co nam Google sugeruje na podstawie frazy zabawki dla dzieci. Tutaj macie trend wyszukiwań. Zjeżdżamy na dół i mamy tak, powiązane słowa kluczowe. People also search for, czyli ludzie także wyszukują, i long tail. Ktoś może powiedzieć, ok, ale to są wyniki z Google. Tak, to prawda. One się będą w dużej mierze pokrywać z tym, co jest wyszukiwane na YouTube, ponieważ YouTube to też jest wyszukiwarka, jak już powiedziałem, druga największa na świecie. Więc te tematy mogą być dla Ciebie od razu słowami kluczowymi, bądź po prostu głównym tematem na kolejny film. Natomiast co jest jeszcze świetne, to wejdźmy na chwilę do YouTube. Wpiszmy tutaj nas interesującą frazę, niech to będzie na przykład dropshipping. I tutaj też korzystamy z narzędzia Keywords Everywhere. Zobacz, jakie dane otrzymujemy. Tak samo zjeżdżamy na dół i mamy najczęściej używane tagi, słowa kluczowe, które są w trendzie, powiązane wyszukiwania. Tutaj widzisz, że wpisaliśmy frazę mm, angielskojęzyczną, więc część tych sugestii jest dla języka angielskiego, więc wpiszmy po prostu.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique S E O? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i innych, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Więc wpiszmy inną frazę, niech to będzie na przykład kawa i zobaczmy, jakie sugestie otrzymujemy z Keyword Tool. Żywność, kofeina, herbata, espresso, cappuccino, cafe latte, całą masę innych. Także oprócz Google korzystaj z opcji Keywords Everywhere w wyszukiwarce YouTube. Oczywiście nie rób tych analiz na zasadzie, że logujesz się za każdym razem i przeprowadzasz całą analizę, żeby znaleźć słowo bądź temat dla swojego obecnego filmu. Jeśli wykonujesz taką analizę, to robisz ją raz na dłuższy czas i twórz po prostu plan dla słów kluczowych. Dla przykładu zobacz, jak to wygląda, gdzie dodajesz od razu tematy i nie musisz za każdym razem szukać, co na przykład zrobić w branży fit, tylko masz tutaj plik, teksty, baza słów pod tematy i w zależności na co masz ochotę, na jaki temat, chcesz pisać czy kręcić wideo na YouTube, to po prostu tworzysz. Tutaj widzisz, jak my to robimy dla różnych klientów. Mamy to posegregowane alfabetycznie, także rób to samo u siebie. Zaoszczędzisz sobie dzięki temu dużo czasu. Kolejne narzędzia, które doskonale nadają się do Keyword Research na YouTubie, to jest vidIQ i TubeBuddy. W tym momencie zobacz, co się stanie, jak włączymy i jedno, i drugie narzędzie. Od razu otrzymujesz sugestie. Tutaj masz podane tagi od razu pod filmem. Tagi też oczywiście mogą być dla Ciebie inspiracją. Zobacz, tutaj na przykład mam dosyć takie mocno stargetowane, jak zrobić dobrą kawę, jak kupić kawę. To też może być na przykład ciekawy temat dla filmu. Jeśli masz na przykład e-commerce i sprzedajesz kawę, to wydaje się dosyć oczywiste, ale jest masa odmian robusta, arabika. Nie wszyscy o nich wiedzą, więc to też jest ciekawy temat. Tutaj masz tagi z TubeBuddy, ale to nie wszystko. Oprócz tego, że dostajesz te sugestie, które są bardzo fajnymi metodami, jak tworzyć kolejne filmy, to każde z tych narzędzi też ma swoją wyszukiwarkę słów kluczowych. Dla przykładu kliknę na vidIQ. Oczywiście, jeśli będziesz mieć płatną wersję, będziesz mieć więcej możliwości targetowania, ale obiecałem, że w większości będziemy dzisiaj pokazywać tutaj, jak to zrobić na darmowych narzędziach. Z płatnych pokażę Tobie tylko Ahrefsa, no ale to musisz chwilę jeszcze poczekać. Więc klikamy tutaj na Keyword Inspector i wpisujemy interesujące nas frazy. Na przykład niech to będzie ta nasza kawa i zobaczmy, co sugeruje nam to narzędzie. Czy kawa szkodzi, czy kawa jest zdrowa, <laughs> kawa ranna. Ciekawe, nie wiem, co to nawet znaczy. I zobaczmy, jak to wygląda w TubeBuddy. Tutaj też masz dodatkowo Keyword Explorer. Kliknijmy na to, wpisujemy tutaj kawa i wyszukujemy. Jak widzisz, dostajemy też sugerowane inne tematy. Kawaleria powietrzna, no niezbyt chyba związana z tym tematem. Kawa po turecku już bardziej. I tu jeszcze taka ciekawa rzecz, bo teoretycznie to wydaje się według TubeBuddy dobry temat na film, bo search volume, czyli wolumen wyszukiwań w miesiącu jest bardzo duży. Konkurencja widzimy tutaj delikatnie poniżej średniej, no ale musisz te filmy też mocno zoptymalizować. Także to jest taka pomoc, jeśli chodzi o kolejne narzędzia. Idźmy dalej. Keyword Tool kropka i o. Bardzo ważne, w momencie, jeśli robisz wyszukiwanie na YouTube, pamiętaj, aby zmienić zakładkę tutaj na YouTube, bo defaultowo będziesz szukał swoich fraz w Google. I obowiązkowo, jeśli masz na przykład ustawiony V P N, to nie będziesz mieć Polski, tylko inny kraj, kraj tego V P N-a, więc zawsze upewnij się, że masz tutaj wpisaną odpowiednią lokalizację. Więc zobaczmy, co sugeruje nam dla kawy. W wersji płatnej oczywiście będziesz mieć tutaj wszystkie metryki podane, ale po kolei. Kawa i Xanax to może być ciekawy film. Widzimy, że dużo osób musi tego szukać, skoro pojawia się tutaj na liście Keyword Tool kropka i o. Kawa z kawiarki, kawa z rana, kawa do łóżka, kawa kuloodporna przepis, kawa po turecku, kawa z cytryną. Widzisz, ile tutaj jest sugestii dla samej kawy. Scrollujesz cały czas w dół i ta lista się powiększa. Łącznie tutaj mamy siedemset dwadzieścia dwa słowa. Powiedzmy, że połowa z nich będzie dobrą inspiracją. Kawa firmowa, kawa fakty i mity. Połowa z nich może być dobrą inspiracją, także masz możliwość stania się najbardziej rozpoznawalną osobą, która robi filmy na YouTube odnośnie kawy w Polsce, jeśli uda Ci się zrobić film na wszystkie te tematy. Kolejna rzecz, która jest doskonała, wróćmy na chwilę do YouTube'a, to jest autouzupełnienie, czyli autosuggest. Zobacz, co ja tutaj dostaję od razu takie podpowiedzi. Te podpowiedzi, one są świetne, bo to są frazy, które ludzie często wpisują do wyszukiwarki YouTube i to są frazy powiązane z tą naszą główną. Czyli widzisz real time, w czasie rzeczywistym, to co najbardziej interesuje osoby. To są doskonałe frazy, które możesz dalej optymalizować, wokół których możesz robić filmy. Także doskonałe narzędzie. Dodatkowo oczywiście, jeśli chodzi o szukanie według popularności, to możesz korzystać z Google Trends, które wymieniłem. I bardzo ciekawy hack, coś co możesz u siebie zrobić, to jest przeglądanie kursów w Twojej niszy. Platform jest wiele, ja wybrałem tutaj dla przykładu Udemy. Wpisujesz interesującą Ciebie frazę, załóżmy, że trzymamy się cały czas tej naszej kawy i widzisz, o czym są kursy. Domowy barista, jak parzyć kawę w domu, to też może być bardzo ciekawy temat na film, czyli jak można parzyć taką kawę samemu w domu. Wpiszmy bardziej ogólną frazę, na przykład dropshipping. Wybierzmy język. Oczywiście możesz zbierać inspiracje ze wszystkich języków, ale dla ułatwienia obecnie wybierzmy język polski i zobaczmy, co w Polsce jest popularne, jeśli chodzi na przykład o ten dropshipping. Widzimy, że naprawdę sporo osób kupuje te kursy. Ocen jest sporo, ale zobaczmy jeden z najpopularniejszych, najczęściej oceniane. Sprawdźmy, co mamy. Tutaj pojawia nam się kurs i sprawdzasz po kolei listę tematów i to, czego się nauczysz. Zobacz, tutaj masz, rozwijasz i tu masz wszystkie podpowiedzi odnośnie tego, co możesz zrobić. Dropshipping z AliExpress, wysyłka w dropshipping, dropshipping service, jak znaleźć idealny produkt do dropshippingu, reklamy na dropshipping. Tu masz różne marki, take drop, wybór platformy. Przejdziesz przez wszystkie te kursy i zobaczysz, że będziesz mieć listę pięćdziesięciu, stu, trzystu może nawet tematów na filmy, czyli to jest rok, dwa, trzy nagrywania na YouTube. I to samo możesz zrobić, jeśli wejdziesz na przykład na znany marketplace, czy to Amazon, czy to Allegro. Wpisz naszą kawę i zobacz, jakie oni mają kategorie.
To, co najbardziej interesuje ludzi i to, co jest bardzo ważne, przeczytaj opinię. Bo często jest tak, że w opiniach znajdziesz coś, czego na przykład brakuje ludziom. Jeśli opinie są w innym języku, to przetłumacz te opinie na polski, klikasz sobie. I sprawdzasz w tych opiniach, co jest dla ludzi problemem, bo tworzenie filmów na tematy, które ludzie po prostu szukają rozwiązania, są mega, bo od razu stawiają ciebie jako autorytet. Ty opowiadasz o ich problemie i mówisz, jak go rozwiązać. Czyli na przykład możesz zobaczyć, że ktoś ma problemy z parzeniem takiej i takiej kawy, bo na przykład się źle mieli, a ty robisz film, jak mielić dobrze taką i taką kawę. To jest tylko przykład. Możesz wpisać tutaj książki, kursy, wszystko. Kolejna rzecz, o której muszę wspomnieć, to już narzędzie płatne, czyli Ahrefs. Ja je bardzo lubię. Wchodzisz w Keyword Explorer. Tutaj pamiętaj tak samo wybrać YouTube, bo defaultowo jest ustawione Google. Ahrefs ma bardzo fajne dane, łącznie z liczbą miesięcznych wyszukiwań. Także zobaczmy naszą kawę. I jak się okazuje, w polskim YouTube tej frazy szuka dziewięć tysięcy dwieście osób średnio co miesiąc. Co jest bardzo popularne, to też czarny chleb i czarna kawa. Czarna kawa. Tutaj zobacz, kawa i Xanax, to też nam się pojawia, mieliśmy to gdzieś we wcześniejszych sugestiach. Bardzo dobrze jest odpowiadać na questions, czyli zakładka pytania i zobaczmy wszystkie sugestie z Terms Match, co ciekawego moglibyśmy tutaj sobie wybrać. Zeskroluj na dół, kawa po turecku. Bardzo dużo wyszukań jest na, w ogóle na frazy związane z kawą. Nie ma się co dziwić, w sumie większość osób pije kawę, więc to jest po prostu coś, co robimy codziennie. Czarna kawa, kawa bez cukru. Widzimy, że tutaj częściowo też są tematy niezwiązane, jak na przykład piosenki o kawie. Ale widzisz, kawa czy herbata, kawa mrożona, kawa i papierosy. Tych tematów jest bardzo, bardzo dużo. Więc pamiętaj, żeby przejrzeć wszystkie narzędzia, które tutaj wymieniłem. Zacznij od darmowego Google Trends, w którym masz dane odnośnie liczby wyszukiwań miesięcznych, jeśli chodzi o YouTube'a. I na dole scrolluj do sekcji sugerowanych i do sekcji podpowiedzi. Przejrzyj je wszystkie, stwórz content plan taki, jak pokazałem Tobie w Excelu, aby nie tracić czasu za każdym razem na tworzenie czy na wymyślanie po prostu nowego tematu. Będziesz mieć zbudowaną bazę stu, dwustu, trzystu najlepszych pomysłów i możesz po prostu dalej z tym działać. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrybowania tego filmu. Rafał Schreiner, agencja marketingowa Unique S E O.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam.